Na moim kanale. Dziś idziemy sobie przejść się nad morze, albo dawno już nad morzu nie byliśmy. Wychodzimy z domu, no a jest bardzo ładna pogoda, no a pierwszy raz idę w taką ładną pogodę, oczywiście idę w laczkach. No i sobie pomyślałem, że dawno już nie było morza, więc nagram sobie morze, nie? Idziemy sobie tędy jak zawsze, tą ścieżką tam, uliczką ścieżkę, co tam jest, nie? Aha, i jeszcze chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj będzie jeszcze jeden film tak o 18, 18, 19, tak? 18, 19:30. No bo wtedy 18, 19:30, bo wtedy o tej godzinie jest zachód słońca i właśnie chciałem wam nagrać zachód słońca. No albo nigdy wam jeszcze nie nagrałem zachodu słońca. Więc dzisiaj o 18, 19:30 nagrywam zachód słońca. Zachód słońca. No, a jak ktoś będzie na tym filmie, to zapraszam. I uwaga, zachód słońca będzie tam nad zatoką. O, pociąg jedzie, pomachamy. Uciekł mi. Dobra, dawaj. O. Idziemy sobie tędy, jak zawsze. O, zobaczcie sami. No a dzisiaj jest bardzo wietrznie na tym morzu. Bardzo. Idziemy sobie tędy piachem, biegiem. Bo zimno. Zobaczcie. A ludzie są już. Uwaga. Sprawdzimy wodę. A zimna! O kurczę, widzowie, zimna jak lód. Naprawdę. Kurczę. Jeszcze wam tu pokazuję to morze i spadam.
No i tak jak mówiłem, film będzie o 18 albo 19:30, bo będzie za zachód słońca. Dobra, wracamy z plaży, bo zimno jest trochę. Jestem bez czapki. Sami możecie zobaczyć. O, widzicie? Więc mi jest zimno. Dobra, dawaj, idziemy. Dobra. To co widzowie, kończymy ten film. Pamiętajcie, żeby zostawić subika i łapkę w górę na tym kanale. Widzimy się o 18, 19:30.